Myślenie o projekcie jako zbiorze małych komponentów składających się na całość to coś, co wnosi nas na nowy poziom projektowania. W tym odcinku pokażę Ci, jak korzystać z komponentów w Figmie. Na początku wyjaśnię, czym komponenty są. Żeby to lepiej zobrazować, cofnijmy się do prehistorii projektowania U I do Photoshopa. To w nim tworzyłem swoje pierwsze projekty. Wyobraź sobie, że tworzysz w Photoshopie projekt sklepu internetowego. Masz do zaprojektowania stronę główną, stronę produktu i koszyk. Na każdej podstronie wstawiasz ten sam przycisk. Spotykasz się z klientem i o dziwo wszystko mu się podoba, ale doszliście wspólnie do wniosku, że przycisk musi być w innym kolorze. Wracasz do komputera i zmieniasz przycisk na każdej podstronie. Jeden na stronie głównej, jeden na stronie produktu i jeden w koszyku. Sporo roboty. Nie trudno sobie wyobrazić bardziej rozbudowany projekt, w którym jest kilkaset takich komponentów, które na przykład sami będziecie chcieli zmieniać, aby przetestować różne wersje i znaleźć tą najlepszą. I tu pojawia się Figma i jej komponenty. Komponenty to obiekty, które można używać wielokrotnie. Komponenty wielokrotnego użytku. Ekologiczne i oszczędzające czas. Trzymając się naszego przycisku, zapisujemy go jako komponent. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na jakikolwiek obiekt w Figmie, z którego chcemy zrobić komponent i wybrać Create Component. Stworzyliśmy tak zwany komponent główny. Jest na fioletowo i ma takie cztery zamalowane diamenciki jako ikonkę. Po stworzeniu naszego komponentu trafił on do zakładki Assets. To stąd możemy wstawić go do projektu. Wystarczy tylko przyciągnąć. To, co wstawiamy, nazywamy instancją komponentu. Tak jak komponent główny, też jest na fioletowo, ale tym razem ma inną ikonkę. Taki pusty, duży diament. Co nam to dało oprócz wygodnego wstawiania zapisanych elementów? Komponenty, które wstawiliśmy z zakładki Assets, są połączone z naszym komponentem głównym. Jeśli zmienimy coś w naszym komponencie głównym, zmienimy to we wszystkich wstawionych instancjach. To nie wszystkie zalety. Nasze instancje nie muszą mieć tego samego tekstu, co nasz komponent główny. Nasz przycisk na stronie głównej będzie służył do logowania.
W koszyku natomiast chcemy, aby służył on do płatności. Wystarczy zmienić tekst w środku konkretnej instancji. Jeśli zmienimy tekst w instancji, to nie będzie on już połączony z komponentem głównym. Oznacza to, że możemy zmienić pozostałe właściwości, na przykład kolor przycisku, a tekst zostanie ten sam. Bardzo przydatne. Gdy zmienimy z powrotem tekst w komponencie głównym, to zmiany będą widoczne tylko tam, gdzie nie zmieniliśmy naszego tekstu. W instancjach możemy nadpisywać nie tylko tekst, ale i wypełnienie, obramowanie oraz efekty. Każda z tych właściwości ma swoje unikatowe połączenie. Zmieniając tą właściwość, zrywamy to połączenie. Początkowo może być to nieintuicyjne. Jeśli zmieniasz komponent główny i chcesz, aby instancja się także zmieniała, a tego nie robi, to polecam wstawić komponent od nowa lub zresetować jego połączenia, wybierając z menu Reset All Changes. Na początku każdego projektu stwórz sobie specjalny page, w którym trzymaj komponenty główne. W poszczególnych widokach używaj komponentów wstawianych z zakładki Assets. Zawsze po stworzeniu nowego komponentu wysyłam go do page'a, który nazywam zawsze Components, po czym wstawiam jego instancję z zakładki Assets. Komponent łatwo wyślesz, klikając prawym przyciskiem myszy i wybierając Move to Page. Jeśli chcesz szybko przejść do komponentu głównego, to wystarczy, że zaznaczysz instancję i klikniesz ikonkę Go to Main Component. Jeśli chcesz, możesz odpiąć instancję od komponentu głównego. Zaznaczając instancję, wybierz opcję Detach Instance. Jest to przydatne w momencie, gdy na bazie jednego komponentu chcemy zrobić zupełnie nowy. To, co jeszcze świetnie się sprawdza, to możliwość zagnieżdżania komponentów w sobie. W jednym komponencie możemy mieć instancję innego komponentu. Dodajmy teraz kilka ikonek ze strony Feather Icons.
Z każdej ikonki stworzę osobny komponent. Wygodnie mogę to zrobić przy pomocy opcji Create Multiple Components z paska narzędzi. Dzięki temu utworzę z każdej ikonki osobny komponent. Teraz wyślę moje ikonki do page'a Components. Stworzę frame, który posłuży mi za mój przycisk i dodam tekst. Następnie wstawię ikonkę z zakładki Assets. Tak przygotowany obiekt zapiszę jako komponent. Nazwę go przycisk z ikonką. Teraz wysyłam mój przycisk z ikonką do zakładki Components i wstawiam go z powrotem z zakładki Assets. To, co mogę teraz zrobić, to podmienić komponent, który jest w przycisku, na jakiś inny. Pamiętaj, że w jednym komponencie może być instancja innego komponentu, ale nie da się wstawić komponentu głównego. Jeśli spróbujesz taki dorzucić, Figma to uniemożliwi. To oczywiście nie wszystkie funkcje komponentów w Figmie. Jest ich znacznie więcej, ale zanim zaczniesz się uczyć ich, naucz się korzystać z tych opcji, które pokazałem Ci w tym poradniku. Dopiero po opanowaniu ich naucz się wariantów i component properties. Inaczej jest spora szansa, że się pogubisz. Na koniec mam dla Ciebie zadanie, które pomoże Ci utrwalić zdobytą wiedzę. Treść zadania w opisie filmu poniżej. To na dziś wszystko. Jeśli jest jakiś temat z Figmy, który chcielibyście, abym omówił w jednym z następnych filmów, napiszcie o tym w komentarzu poniżej. No i nie zapomnijcie o subskrypcji i o łapce w górę.